Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Maciej Geller, jestem fizykiem z Uniwersytetu Warszawskiego i kieruję naszym festiwalem od lat 16. Koło mnie stoi profesor Andrzej Mencwel, który od 3 lat pełni funkcję przewodniczącego Rady Programowej, a na sali znajduje się pani profesor Magdalena Fikus, która przez 14 lat pełniła ofiarnie tę funkcję. Po raz pierwszy także zobaczą Państwo za stołem prezydialnym dwie osoby bardzo istotne dla organizacji naszego festiwalu. Pani Anna Lesyn, która jest niezastąpionym sekretarzem, i młoda osoba, która dołączyła, pani doktor Katarzyna Kuś, która pełni funkcję oficjalnie zastępcy sekretarza. Proszę Państwa, apeluję do Państwa wyobrażeń. Tu za nami powinno w tej chwili stać ponad 1000 osób. To są te osoby, które przygotowują te wszystkie spotkania festiwalowe, które są przed nami. Jest to około 1000 pracowników naukowych, spora liczba pracowników technicznych i pracowników obsługi i w ich imieniu witam Państwa bardzo serdecznie.
I ja również. I ja również witam Państwa serdecznie i przypadła mi rola przedstawienia listów od naszych znakomitych zwierzchników, to znaczy od pani minister nauki i szkolnictwa wyższego, profesor Barbary Kudryckiej i od pana prezesa Polskiej Akademii Nauk, profesora Michała Kleibera, które to listy odczyta pani Kasia. Proszę bardzo.
Warszawa, 14 września 2012 rok. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie do udziału w uroczystości otwarcia 16. edycji Festiwalu Nauki. Niestety obowiązki służbowe uniemożliwiają mi osobisty udział w tym wyjątkowym wydarzeniu. Warszawski Festiwal Nauki już po raz 16 zaprasza do otwarcia się na złożoność świata nauki, propagując postawę twórczą, pełną radości odkrywania nowych zjawisk i oddając hołd nieograniczonej wyobraźni, kreatywności oraz odwadze zadawania pytań i poszukiwania odpowiedzi. Ta niezwykła inicjatywa, na trwale wpisana w kulturalny kalendarz Warszawy, stanowi inspirującą ucztę intelektualną. Bogaty program festiwalu, skierowany do odbiorców w różnym wieku, jest owocem prac ponad 1000 pracowników naukowych ze 100 instytutów.
Dzięki swojej różnorodności stwarza szansę nieskrępowanego zgłębiania tajemników wszechświata, ułatwia dotarcie do najdalszych zakątków wiedzy, uczy poprzez zabawę i przeżycie artystyczne. Festiwal, promując zdobywanie i pogłębianie wiedzy z zakresu zarówno nauk ścisłych, medycznych, społecznych, humanistycznych, jak i sztuki, odpowiada na kluczowe wyzwania dynamicznie rozwijających się nowoczesnych społeczeństw. Doceniam wkład, kreatywność i zdolność wszystkich zaangażowanych w przygotowanie urozmaiconego i ciekawego programu festiwalu, który corocznie gromadzi coraz liczniejszą grupę ludzi, stanowiąc doskonałą okazję do aktualizowania zdobytej już wiedzy oraz odkrywania naukowego punktu widzenia wielu zjawisk życia codziennego. Życząc organizatorom oraz wszystkim uczestnikom festiwalu inspirującego i pełnego niezapomnianych wrażeń obcowania z nauką, pozostaję z wyrazami głębokiego szacunku. Minister Nauki i Szkolnictwa Wyższego profesor Barbara Kudrycka. Warszawa, 19 września 2012 roku. Szanowni Państwo, dziękuję serdecznie za zaproszenie do udziału w uroczystości otwarcia tegorocznego Festiwalu Nauki w Warszawie. Zawsze dotychczas uczestniczyłem w kolejnych edycjach festiwalu, który uważam za wyjątkowo cenną inicjatywę sprzyjającą budowaniu lepszej Polski opartej na wiedzy i kreatywnym myśleniu. Niestety z przykrością muszę powiadomić, że nie będę mógł uczestniczyć w tej uroczystości ze względu na służbowy wyjazd zagraniczny przypadający w tym terminie. Proszę Państwa o przekazanie organizatorom 16. edycji Festiwalu Nauki moich najlepszych życzeń sukcesów w promowaniu nauki i kreatywności w myśleniu o świecie oraz rozwiązywaniu jego problemów, jak również w upowszechnianiu proinnowacyjnych postaw w szerokich kręgach polskiego społeczeństwa. Wszystkim uczestnikom życzę fascynujących doświadczeń i inspirujących przemyśleń w kontakcie z nauką podczas tegorocznego festiwalu. Łączę wyrazy szacunku prezes Polskiej Akademii Nauk profesor Michał Kleiber.
Chciałem również powitać panią Joannę Gospodarczyk, która reprezentuje tu władze miasta stołecznego Warszawy, sponsora naszego festiwalu, i panią rektor, profesor Annę Gizę-Poleszczuk, współgospodarza tej uroczystości. Zapraszamy.
Proszę Państwa, jest mi niezmiernie miło gościć po raz kolejny na naszym pięknym kampusie wszystkich miłośników nauki. Jestem niezmiernie dumna z tego, że Uniwersytet Warszawski od początku był współgospodarzem, Gospodarzem właściwie i współorganizatorem Festiwalu Nauki, ponieważ trudno wyobrazić sobie piękniejszą inicjatywę, ale też inicjatywę, która by się lepiej wpisywała w misję Uniwersytetu Warszawskiego, którą od początku było dbanie o to, iżby nauki znajdowały społeczne zrozumienie i żeby budować społeczeństwo, które jest świadome tego, co w nowoczesnej nauce się dzieje. Doceniam również ogromny wkład pracy wszystkich kolegów, którzy nie tylko przygotowują programy, ale też wykazują się niezwykłą odwagą, ponieważ tak naprawdę próba stworzenia fascynującego, inspirującego, ciekawego i zrozumiałego programu, czyli popularyzacja nauki, jest pewnie jednym z największych wyzwań. Tym bardziej, im bardziej nauka oddala się od zdrowego rozsądku, im bardziej się komplikuje. Chcę jednocześnie powiedzieć, że Uniwersytet Warszawski będzie nadal wspierał organizowanie Festiwalu Nauki i mam nadzieję, że spotkamy się za rok na kolejnej edycji, która będzie równie znakomita jak wszystkie poprzednie. Witam Państwa, dziękuję bardzo.
Teraz ty? Tak, teraz ja. Proszę Państwa, ci, którzy są tutaj po raz kolejny, wiedzą, że w tym momencie odczytywałem nasz manifest. W tym roku będzie wyjątek. Nie będę czytał tego manifestu, ponieważ... <laughs> Ale nie do końca. Ponieważ idee tego manifestu, a nawet rozszerzone idee tego manifestu, pojawiły się w inicjatywie, trzeba to wyraźnie powiedzieć, młodszych pracowników naukowych, bo starsi jakby trochę się już zmęczyli ciągłą walką, mianowicie w inicjatywie, która nosi nazwę Obywatele Nauki. Ta inicjatywa zmierza do tego, by naukę polepszyć zarówno od wewnątrz, jak i jej kontakt z przemysłem i kontakt ze społeczeństwem. Wymaga to dyskusji, która by łączyła środowisko naukowe, społeczeństwo i rządzących, ale także umysły podatników, którzy powinni, chcemy ich przekonać do tego, że inwestowanie w naukę jest dobrym środkiem do tego, by Polska była silniejsza gospodarczo, a przez to miała więcej pieniędzy na edukację, zdrowie i godziwe emerytury.
Tego tutaj nie mam napisanego w scenariuszu, ale chcę Państwu powiedzieć, że jako jeden z organizatorów Obywateli Kultury i jeden z sygnatariuszy Paktu dla Kultury chciałem bardzo poprzeć naszych młodszych kolegów, powiedzieć im, że negocjowanie takiego paktu to jest bardzo długa i uciążliwa droga, ale może być uwieńczona sukcesem, ale jeszcze trudniejsze jest jego egzekwowanie.
I prawdziwa sprawa zaczyna się dopiero potem. Ale teraz wróćmy do naszego scenariusza i co mamy teraz w nim? <clears throat> Tradycyjnie Festiwal Nauki przyznaje Nagrodę Złotej Róży za najlepszą książkę popularno-naukową wydaną w ostatnim roku. Poproszę panią Małgorzatę Borczak, członka jury tego konkursu, o odczytanie werdyktu.
Dzień dobry Państwu. Nagroda Złotej Róży przyznawana jest po raz szósty. Pierwszy raz przyznaliśmy ją w 2007 roku. Wówczas jeszcze pracowała z nami pani profesor Fikus. W tym roku trochę jest inny skład jury. Tę nagrodę to jest właściwie jedyna nagroda w Polsce przyznawana w tej chwili, jedyna nagroda przyznawana za książkę popularno-naukową. Pierwszym laureatem tej nagrody był obecny dyrektor warszawskiego zoo, pan doktor Andrzej Kruszewicz, który napisał dwutomowe dzieło o ptakach, bardzo popularne. Być może niektórzy z Państwa mają tę książkę. Ona do dzisiejszego dnia jest bestsellerem i w różnych wersjach graficznych sprzedawana jest przez wydawnictwo bodajże Multico. W tym roku Nagrodę Złotej Róży przyznaliśmy pani profesor Barbarze Kosmowskiej-Ceranowicz za książkę Bursztyn w Polsce i na świecie. Jest to książka wydana przez wydawnictwa Uniwersytetu Warszawskiego, a więc no, też taki miły akcent związany z naszym uniwersytetem. A teraz przeczytam Państwu nasz protokół. Za najlepszą książkę popularno-naukową sezonu wydawniczego 2011-12 jurorzy uznali pracę Barbary Kosmowskiej-Ceranowicz Bursztyn w Polsce i na świecie, opublikowaną przez wydawnictwa Uniwersytetu Warszawskiego. Profesor Barbara Kosmowska-Ceranowicz jest geologiem, najwybitniejszym w kraju, znawczynią bursztynu, a także uznaną znawczynią bursztynu na świecie. Od lat związana jest z Muzeum Ziemi Pan. Głównym przedmiotem jej badań są złoża bursztynu, jego rozprzestrzenianie się w świecie oraz identyfikacja i metody oznaczania żywic kopalnych. W nagrodzonej książce autorka łączy walory rzetelnej wiedzy naukowej z wzorowym warsztatem popularyzatorskim. W przystępnej dla każdego czytelnika formie opowiada o dziejach, właściwościach i odmianach bursztynu, o jego obecności w kulturze.
Prezentuje główne ośrodki, szlaki turystyczne, najnowsze osiągnięcia badawcze związane z tym minerałem. Książka jest bardzo bogato ilustrowana, a przy tym jest to książka dwujęzyczna. Została także bardzo starannie wydana przez oficynę uniwersytecką. Protokół podpisali jurorzy, pan Stanisław Bajtlik z ramienia festiwalu, z ramienia miesięcznika Nowe Książki pan Tomasz Łubiński i ja, Małgorzata Borczak, a ze strony Instytutu Książki jego dyrektor pan Grzegorz Gauden. Bardzo proszę o wręczenie nagrody pani profesor.
Nie, nie, nie. Ty tego.
Co? <clears throat> Kilka słów o programie naszego tegorocznego festiwalu. To 10 dni, ponad 500 różnorodnych spotkań, około 250 tak zwanych lekcji festiwalowych. Licząc powtórzenia, mamy prawie 1200 spotkań, w tym 8 debat głównych. Pierwsza zaczyna się dzisiaj, za chwilę. 150 klubów młodzieżowych, 80 spotkań klubowych, 250 spotkań weekendowych, 150 różnorodnych powtarzanych lekcji festiwalowych, 10 spotkań wieczoru z nauką, Festiwal Nauki Małego Człowieka, piknik geologiczny, piknik rodzinny i piknik laboratoryjny w ramach dziesięciolecia Biocentrum, kiedyś Szkoły Festiwalu Nauki. Jako przedsmak debat głównych w ostatni weekend pan Kuba Antoszewski z Instytutu Badawczego Millward Brown SMG KRC przedstawi krótko kilka wyników ostatnich badań zrobionych specjalnie i bezinteresownie dla festiwalu. Prosimy pana.
Za mównicą zająć miejsce, tak, bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Piąty rok już z rzędu nasz instytut wspiera Festiwal Nauki, a wspiera tym, co akurat nam najlepiej wychodzi, czyli badaniami społecznymi, badaniami opinii publicznej. Za każdym razem są te tematy związane z głównymi nurtami dyskusji, które są prowadzone, debat, które są prowadzone podczas każdego z festiwalów.
W zeszłym roku rozmawialiśmy z naszymi respondentami o agresji społecznej na przykład, a w tym roku o patriotyzmie, o pomocy społecznej, o dystansach społecznych. Na uwagę zasługuje fakt, że to są badania, które nie są takim, powiedziałbym, ozdobą dla tego festiwalu w jakimś sensie, ale są narzędziem pracy. Dzisiaj przedstawię Państwu coś, co można językiem w większości chyba tej sali nazwać taką zajawką tak zwaną, czy mówimy tutaj o zajawce narzędzi, które będą wykorzystywane w debatach w trakcie całego tegorocznego festiwalu. Badania przeprowadziliśmy w sierpniu tego roku na próbie ogólnopolskiej reprezentatywnej 501 Polaków w wieku ponad 15 lat, a były to wywiady komputerowo wspomagane w domach respondentów. I trzy slajdy, trzy wyniki. Poproszę o pierwszy. Zadaliśmy takie pytanie, nie wiem, czy pan profesor wybrał te, o których rozmawialiśmy, tak? Widzę. Pytanie dotyczące wirtualnych 100 euro, które nasz respondent mógł dostać na przykład z Unii Europejskiej i prosiliśmy, żeby te 100 euro w miarę równomiernie zostały rozłożone na takie cele, które są według respondentów ważne i istotne z subiektywnego ich punktu widzenia. No i wynik tego eksperymentu, tego pytania tak zwanego projekcyjnego jest następujący. Większość pieniędzy powędrowałaby od osób najbiedniejszych, również na służbę zdrowia, pomoc polskiej gospodarce. Ta pomoc polskiej gospodarce to jest fajny wynik, bo on pokazuje, że jest to rodzaj inwestycji, nie pomocy, bo jak gospodarka się będzie rozwijała, to te pieniądze w jakiejś formie do respondenta później wrócą. Natomiast znacznie gorzej jest już oceniana i znacznie mniej chętnie są wspierane takie zjawiska jak polski potencjał zbrojny czy uroczystości, imprezy o charakterze patriotycznym. Również dosyć, dosyć dużo na tym tle, ale czy mało, czy dużo, to tak naprawdę będzie przedmiotem debat podczas tego festiwalu, bo tym się właśnie naukowcy będą zajmować, żeby ten wynik zinterpretować, tak naprawdę przedyskutować go, ale pewną część również nasi respondenci zdecydowali się przeznaczyć na wzmocnienie polskiej nauki. Zaznaczam, że nikt z nich nie znał tematu tego badania, nie wiedział, w jakim celu jest ono przeprowadzane. No i można teraz ten wynik, czyli pieniądze, które ktoś dostaje w prezencie niejako, zderzyć z następnym pytaniem dotyczącym pieniędzy własnych. I tutaj mamy już trochę mniej optymistyczny obraz sytuacji, ponieważ jak widać 78% respondentów nie miałoby ochoty podzielić się 10% własnych pieniędzy, na przykład z W celu stworzenia funduszu płac dla osób bezrobotnych. No i to jest to o tyle interesujący wynik, że oczywiście też można się zastanawiać, czy te 11, pani profesor, która zajmuje się na co dzień socjologią, pewno mogłaby w różny sposób interpretować ten wynik, bo może 11% to jest w sumie dużo osób, które są skłonne do tego, żeby się swoimi pieniędzmi podzielić z potrzebującymi. Ale co ciekawsze, tu akurat nie jest ten wynik pokazany, ale mieliśmy okazję przyjrzeć się demografii respondentów. Otóż wygląda sprawa tak, że trochę jest to niespójne z takim stereotypem o tym słynnym wdowim groszu, ponieważ okazuje się, że chętniej pomagają jednak osoby nieco zamożniejsze, prawda? Czyli te osoby, które są zamożniejsze, które mają więcej pieniędzy, one de facto częściej i chętniej godzą się na to, żeby jakąś część swoich zarobków przeznaczyć na pomoc najbiedniejszym. Może to też oczywiście być związane z tym, że tak naprawdę poziom życia jest jednak średnio na tyle niski, że trzeba być rzeczywiście w miarę zamożnym relatywnie, żeby zdecydować się na taki samarytański gest. I ostatni slajd, który dzisiaj chciałem pokazać w ramach naszej zajawki, to jest pytanie dotyczące tego, co tak naprawdę rządzi naszym światem. No i tutaj ten wynik, który Państwo widzicie, to jest taki przegląd polskiego stereotypu tego, w jaki sposób świat funkcjonuje. Więc na pierwszym miejscu żądza władzy, żądza pieniądza, jak w starej już piosence, ale również religię, co jest bardzo interesujące. Natomiast no, ten ranking swoisty zamykają zasady etyczne, które tylko 5% osób uznaje za takie normy, które wyznaczają losy otoczenia i to jest aż dwa razy więcej niż, z tego co widzę, tajne organizacje międzynarodowe. No, natomiast na tym tle chyba całkiem nieźle wypadają osiągnięcia nauki, które zwyciężają w tym rankingu z etyką. Podczas tych badań zadawaliśmy więcej pytań. One, z tego co wiem, będą wykorzystywane podczas kolejnych debat. Na dzisiaj już Państwu czasu nie zabieram. Dziękuję bardzo.
No i co już teraz przechodzimy do pana profesora. To już było.
Dobrze, poczekaj teraz jeszcze co będzie. Proszę Państwa, festiwal odbywa się w sporej mierze wysiłkiem społecznym pracowników nauki, no ale nie tylko. Potrzebne nam są fundusze i chciałbym podziękować po pierwsze Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego, które od pierwszego festiwalu nas dzielnie wspiera. Mówię tę nazwę, mimo że nazwa ulegała pewnym zmianom w ciągu tych 16 lat. Dalszym sponsorem festiwalu jest Biuro Edukacji Miasta Stołecznego Warszawy, za co dziękujemy. Wspiera ono nasze lekcje festiwalowe. Do sponsorów Należy Bank Zachodni WBK. To jest pierwsza edycja, w której instytucja bankowa wspiera nasz festiwal, z czego się cieszymy. Natomiast od paru lat nasze działania festiwalowe wspiera Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo. Patronami medialnymi festiwalu jest od samego początku Gazeta Wyborcza, jej dodatek Gazeta Społeczna, od paru lat tygodnik Metro, a następnie tygodniki popularno-naukowe Wiedza i Życie, Świat Nauki, Scientific American, a także tygodniki The Warsaw Voice i tygodnik Stolica. Jeśli chodzi o patronów medialnych wersji niedrukowanej, to w tym roku i w zeszłym wróciliśmy do patronatu Polskiego Radia, wszystkich kanałów Polskiego Radia, za co dziękujemy. Po raz pierwszy patronem telewizyjnym jest TV4, jej program Galileo. No, chciałbym także wymienić, Państwo mieli tutaj okazję słyszeć, współpracę z Instytutem Badawczym Millward Browna, SMG KRC, które bezpłatnie od paru lat prowadzi nam badania ogólnopolskie na interesujące nas tematy. Natomiast tak zwanymi animatorami, czyli placówkami, które szczególnie w ciągu lat i nadal opiekują się festiwalem, to jest Wydział Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego, Instytut Biochemii i Biofizyki Polskiej Akademii Nauk oraz Wydział Fizyki Politechniki Warszawskiej. Stroną internetową mamy jako serwer Biocentrum Doskonałości z Uniwersytetu Warszawskiego. W wydawaniu materiałów reklamowych towarzyszy nam firma Agencja Reklamowo-Wydawnicza Arkadiusza Grzegorczyka. A o nasze fundusze ze zmiennym powodzeniem, ale nieustannie dzielnie walczy od kilku lat firma Pawłowicz i Partnerzy.
Wypowiadamy zatem tradycyjną formułę. 16.
16.
Festiwal Nauki uważamy za otwarty i zapraszamy Państwa na nasze spotkanie z nauką.
Festiwal Nauki uważamy za otwarty.
Dziękuję. Po tej zapowiedzi poproszę o brawa. A przed nami pasjonujące spotkanie. Pan profesor Andrzej Udalski w poszukiwaniu nowej Ziemi. Profesor Udalski jest dyrektorem Obserwatorium Astronomicznego Uniwersytetu Warszawskiego. Kieruje międzynarodowym projektem badawczym OGL. Usłyszymy o tym za chwilę. A w 2002 roku uzyskał nagrodę Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej, nazywanej Polskim Noblem. Jest członkiem zagranicznym Amerykańskiej Akademii Nauk. Zapraszamy i dziękujemy bardzo panie profesorze.